Centrum Aktywności Międzypokoleniowej Nowolipie i Biblioteka Publiczna w dzielnicy Ochota miasta stołecznego Warszawy, Przystanek Książka zapraszają.
Miejsca przyjazne seniorom. dwudziestego drugiego października w Wolskim Centrum Kultury odbyła się gala szóstej edycji konkursu Miejsce przyjazne seniorom. Konkurs realizowany od dwa tysiące piętnastego roku przy współpracy Warszawskiej Rady Seniorów z Urzędem Miasta oraz Radami Seniorów Dzielnic Miasta Stołecznego Warszawy na stałe wpisał się do kalendarza wydarzeń miejskich. Biuro Pomocy i Projektów Społecznych odpowiada za realizację konkursu w zakresie finansowania, oceny formalnej, wsparcia administracyjnego, promocji oraz organizacji gali wręczenia certyfikatów i indywidualnych wyróżnień. Rady Seniorów z dzielnic Miasta Stołecznego Warszawy zachęcają podmioty do przystąpienia do konkursu, promują konkurs oraz weryfikują złożone wnioski. Warszawska Rada Seniorów odpowiada za powołanie i organizację pracy kapituły konkursu, której zadaniem jest wyłonienie wyróżnionych miejsc przyjaznych seniorom. Głównym celem konkursu jest wyróżnienie oraz promowanie podmiotów i miejsc na terenie miasta stołecznego Warszawy, które uwzględniają potrzeby i oczekiwania seniorów, dostosowują swoją strukturę do ich potrzeb, oferują produkty, usługi i zniżki adresowane do tej grupy i zapewniają seniorom przyjazną atmosferę, uprzejme traktowanie i właściwą do ich potrzeb obsługę. Adresowany jest do wszystkich instytucji i podmiotów gospodarczych zainteresowanych uzyskaniem certyfikatu Miejsce przyjazne seniorom. W dwa tysiące dwudziestym roku do konkursu zgłoszono czterdzieści jeden wniosków z szesnastu dzielnic miasta stołecznego Warszawy. Kapituła konkursu przyznała dwadzieścia dwa tytuły Miejsca przyjaznego seniorom w sześciu kategoriach: administracja publiczna, kultura, edukacja i oświata, zdrowie i pomoc społeczna, sport i rekreacja, gastronomia.
Przyznano również jedno wyróżnienie indywidualne dla osoby przyjaznej seniorom za całokształt działalności na rzecz osób starszych. Otrzymała je pani Jolanta Łukasiak. Dzięki jej zaangażowaniu na Bemowie prowadzona jest bogata działalność kulturalno-oświatowa oraz sportowo-rekreacyjna i społeczna na rzecz blisko stu seniorów. Galę uatrakcyjnił swoim występem zespół Kurdesz. A oto laureaci szóstej edycji konkursu Miejsce przyjazne seniorom. W kategorii Administracja publiczna. Urząd Dzielnicy Śródmieście Miasta Stołecznego Warszawy, Dzielnica Śródmieście. Spółdzielnia Mieszkaniowa Bródno, Dzielnica Targówek. Urząd Dzielnicy Wesoła Miasta Stołecznego Warszawy, Dzielnica Wesoła. W kategorii Kultura. Osiedlowy Klub Kultury przy Spółdzielni Mieszkaniowej Jelonki, Dzielnica Bemowo. Białołęcki Ośrodek Kultury, Dzielnica Białołęka. Och Teatr, Dzielnica Ochota. Klub Panorama Spółdzielni Budowlano-Mieszkaniowej Torwar, Dzielnica Śródmieście. Teatr Polonia, Dzielnica Śródmieście. W kategorii Edukacja i oświata. Wypożyczalnia dla dorosłych i młodzieży numer sześćdziesiąt Biblioteki Publicznej Dzielnicy Targówek Miasta Stołecznego Warszawy. Dzielnica Targówek. Biblioteka Publiczna imieniem Władysława Jana Grabskiego w dzielnicy Ursus Miasta Stołecznego Warszawy, oddział Czechowice, dzielnica Ursus. Biblioteka Publiczna imieniem Władysława Jana Grabskiego w dzielnicy Ursus Miasta Stołecznego Warszawy, filia Niedźwiadek, wypożyczalnia numer sto siedemnaście, dzielnica Ursus. Biblioteka Publiczna imieniem Władysława Jana Grabskiego dzielnicy Ursus Miasta Stołecznego Warszawy, filia Gołąbki, dzielnica Ursus. W kategorii Zdrowie i pomoc społeczna. Ośrodek Pomocy Społecznej dzielnicy Białołęka Miasta Stołecznego Warszawy, dzielnica Białołęka. Dział Wsparcia Społecznego Centrum Pomocy Społecznej dzielnicy Śródmieście imieniem profesora Andrzeja Tymowskiego, dzielnica Śródmieście. Dom Dziennego Wsparcia dla Powstańców Warszawskich, dzielnica Wola.
Ośrodek Pomocy Społecznej dzielnicy Bielany Miasta Stołecznego Warszawy, dzielnica Bielany. W kategorii sport i rekreacja. Wypożyczalnia Only Bikes, rowery elektryczne, dzielnica Białołęka. Białołęcki Ośrodek Sportu, dzielnica Białołęka. Ośrodek Sportu i Rekreacji Miasta Stołecznego Warszawy w dzielnicy Wawer. Ośrodek Sportu i Rekreacji Miasta Stołecznego Warszawy w dzielnicy Włochy. W kategorii gastronomia. Rodzinna Klubokawiarnia Praska Fundacji Art, Grupa Fundamenti, dzielnica Praga Północ. Arsz Hotel Puławska Residence, dzielnica Ursynów. Artykuł pochodzi z trzydziestego piątego numeru Warszawskiego Miesięcznika Seniorów hashtag Pokolenia. Czytała Jolanta Kosak.